Nie ma co ukrywać, że w spotkaniu piątej kolejki czwartej ligi Victoria Ostrzeszów nie była faworytem w rywalizacji z Centrą Ostrów Wielkopolski. Zanim zabrzmiał pierwszy gwizdek sędziego, miała miejsce mała uroczystość. Po 15 latach swoją karierę piłkarską zakończył Artur Skrobacz, legenda klubu i wzór do naśladowania dla wielu młodych adeptów. Zawodnik zapewne pograłby jeszcze kilka lat, ale groźny uraz, którego nabawił się w kwietniu, niestety mu to uniemożliwił.
W Wiktorii same pozytywne chwile przez tyle lat, no aż nie sposób jest wymienić to najlepsze. No bo z czego tu wybierać, jak przez 15 lat panowała tu u nas rodzinna atmosfera i myślę, że żal tego, że już nie mogę grać, aczkolwiek no, kiedyś ten moment musiał przyjść.
Przez te kilkanaście sezonów Artur wpisał na swoje konto 79 bramek i 301 rozegranych spotkań ligowych. Nie będzie już zawodnikiem, ale za to pozostanie wiernym kibicem.
Oczywiście, że tak, aczkolwiek nie przychodzę na stadion, bo nie mogę patrzeć z boku, jak ktoś gra, a ja nie mogę. Chciałem też podziękować zarządowi, który robi bardzo dużo dla ostrzeszowskiej piłki, bo w tej chwili naprawdę fajne rzeczy się tutaj dzieją i myślę, że to dalej potrwa. Dziękuję zawodnikom, no i dziękuję przede wszystkim kibicom, którzy przez wiele lat nas wspierali, wspierają i myślę, że ci najwierniejsi będą już tu zawsze przychodzić.
Arturowi dziękował zarząd klubu, burmistrz Patryk Jędrowiak oraz zawodnicy. W każdym meczu na murawie zostawiał dużo serca i zdrowia, co podkreślił również jego kolega z boiska.
Zawsze ambitny. No, w zasadzie Artur wchodził do drużyny, tak jak tutaj kilku chłopaków, no między innymi Radek Dolata, Maciek Stawiński. To był taki rocznik, gdzie ich kilku od razu, można powiedzieć, zostało rzuconych na głęboką wodę. No a sam Artur, no, tak jak wspominałem, cechowała go ambicja, zawsze był niezadowolony, jak przegrywaliśmy. No, ogólnie rzecz biorąc, super zawodnik, zawsze dużo, dużo od siebie dawał drużynie. Myślę, że no szkoda, że nie może dalej grać pomimo no, swojego wieku, ale na pewno byłby jeszcze tutaj, że tak powiem, cenną częścią tej całej drużyny i na pewno nieraz pomógłby chłopakom.
Po krótkim pożegnaniu przyszedł czas na start derbów. Można powiedzieć, że pierwsza odsłona meczu Wiktorii z Centrą była wyrównana. Obie drużyny miały po kilka sytuacji. W bramce Wiktorii na baczności cały czas miał się jednak Mateusz Kierzek. W 19 minucie piłkę obok bramki gości bronionej przez Huberta Bartczaka posłał Grzegorz Wachowiak.
Emocje sięgnęły zenitu również w 38 minucie, kiedy to Przemysław Dubiel wrzucił futbolówkę do Macieja Stawińskiego, a ten, będąc w sytuacji sam na sam z golkiperem Centry, trafił prosto w niego. Do przerwy wynik spotkania rozgrywanego dosłownie w tropikalnym upale, bez bramek. Po przerwie zaznaczyła się przewaga gospodarzy. W 60. minucie Jakub Wieczorek sfaulował Roberta Skrobacza i został ukarany nie tylko żółtą kartką, ale goście rzutem karnym. Do piłki podszedł Kornel Skorzybut, który uderzając po ziemi otworzył wynik spotkania. Wynik na 2-0 podwyższył w 69. minucie Maciej Stawiński. Przy tej bramce asystę na swoje konto zapisał Michał Mazurek. Do końca spotkania wynik nie uległ zmianie. Victoria pokonała Centrę 2-0.
Z gry na początku nie wyglądało to źle, stwarzaliśmy swoje sytuacje, ale w piłce nożnej liczą się bramki, a myśmy ich nie strzelili, a nie ustrzegliśmy się głupich błędów, co Ostrzeszów skrupulatnie wykorzystał.
Piłkarze Victorii Ostrzeszów muszą skupić się już na kolejnym meczu, który rozegrany zostanie awansem z Unią Swarzędz w środę 4 września. Początek meczu o godzinie 17:45.